Siemanko, z tej strony Chris, a dzisiaj ze mną jest I to jest filmik promujący nasz nowy kanał na YouTubie GameRsGroup.
Kuba.
W naszej grupie znajduje się sześć osób. W dzisiejszym dniu mogliśmy nagrywać tylko w dwie osoby, ponieważ reszta naszych kolegów miała inne plany do nagrywania. No więc nie mogliśmy nagrać całą grupą. I co do kanału, na kanale będą się znajdować różne gameplaye z gier, takich jak na przykład Call of Duty Ghost, Call of Duty Black Ops, Minecraft, League of Legends, no i tam jeszcze Battlefield cztery i, i przeróżnie, przeróżne takie gry, jakie, jak macie jakieś pomysły na fajne gry, to piszcie w komentarzach, my, my po prostu może większość z tych gier będziemy mieli albo kupimy.
Tak, i mamy jeszcze w, za, y, mamy jeszcze w zapasie, tak jakby można to powiedzieć, y, mamy serię. Różne już za, zaplanowaliśmy.
Tak. No i tak, yy, co tutaj jeszcze powiedzieć? Yy, lajkujcie nasz kanał, subskrybujcie i nie hejtujcie, ponieważ zrozumcie, yy, nagrywamy, to jest nasz pierwszy filmik promujący nasz kanał, więc zalajkujcie i zasubskrybujcie, bo to motywuje do dalszej pracy, do ulepszania filmików. Już niedługo może skołujemy sobie jakieś intro. No i tak, no i to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Lajkujcie, subskrybujcie i nie hejtujcie. Cześć!